Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam na portalu multipasko kropka p l. Dzisiaj zademonstruję nową funkcjonalność, która ostatnio pojawiła się na stronie, a mianowicie zestawy liczbowe w typowaniach. Jesteśmy na stronie głównej. Z menu wchodzimy do działu typowania. Typowania i tutaj ostatni link, nowy link na samym dole, zestawy liczbowe. Zestawy liczbowe. Mamy możliwość tutaj podawania zestawów liczbowych do takich gier jak Multi-Multi, Lotto, Mini Lotto czy też Keno. Tutaj w, w dolnej części jest pole służące do wprowadzania naszych zestawów. Tak więc na początek wystarczy tutaj kliknąć gdziekolwiek i możemy zacząć wprowadzanie zestawów. Liczby oddzielamy przecinkami i każdy zakład musi być w osobnym wierszu. Tak więc tu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jakiś zestaw, a teraz jakiś inny czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt osiem, jeszcze jakiś jeden, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy. Ok. I w tym momencie tutaj mamy możliwość wybrania sobie losowania. Jest tutaj trzydzieści ostatnich losowań. Wybieramy losowanie ostatnie z pierwszego października godziny czternastej i klikając na sprawdź zestawy jesteśmy w stanie tutaj szybciutko przeliczyć, jak tutaj te nasze wprowadzone zestawy, jakie trafienia dają, prawda? Sprawdź zestawy i co tu mamy? jeden z siedmiu na początek, później pięć z pięciu i trzy z trzech. To nie jest przypadek, że te, tutaj mamy tak wysokie trafienia. Ja po prostu sobie tu podglądnąłem oczywiście, jakie liczby są przypisane do tego losowania, ponieważ pod ka-, z-, po prostu tutaj mamy zawsze liczby, które są przypisane do losowania, które wybieramy. Więc jeżeli teraz zmienię losowania, tutaj od razu będę widział rezultat tego losowania. Dobrze. I teraz tak. Tak więc tutaj jest takie pole do wprowadzenia tych losowań. Jeżeli raz już sprawdzimy, mo-, możemy sobie coś zmodyfikować, dopisać jakieś inne liczby, prawda? E, i od nowa przeliczyć, prawda? Jest taka możliwość. Można zaznaczyć, skasować i zmienić zupełnie zestawy, prawda? I w ten sposób możemy sprawdzać, sprawdzać swoje zestawy liczbowe pod kątem trafień. Teraz tak, być może ktoś ma jakieś swoje stałe, mnóstwo jakichś swoich stałych zestawów, w jakiś tam sposób pogrupowanych, yy, które, którymi gra codziennie i chciałby tutaj korzystać z tego kalkulatora zestawów liczbowych w typowaniach, żeby to sobie codziennie przeliczać. Jest taka możliwość, aby tutaj w tym polu swoje zestawy po prostu wklejać. Tak więc jeżeli ktoś na przykład, ja zaraz pokażę na przykład tutaj, W jakimś folderze, folder powiedzmy jakiś specjalny folder na nasze kupony, może na swoim komputerze po prostu mieć jakiś plik tekstowy, prawda, z zapisanymi takimi zestawami. Tak więc, jeżeli ktoś ma jakieś swoje stałe zestawy liczbowe, jednym ze sposobów ich stałego zapisania jest to, że po prostu stworzy sobie, stworzy sobie jakiś plik tekstowy, prawda? Zapisze je sobie jakoś tam, nazwie sobie jakoś ten plik i te zestawy będzie trzymał na komputerze. Natomiast po losowaniu otworzy sobie, zaznaczy, prawy klawisz myszy, kopiuj. Tutaj wejdzie do naszego testera liczb i prawy klawisz myszy, wklej, prawda? I można testować. Tak więc jest to na pewno wygodne. Tutaj od razu mówię, losowanie jest dostępne już powiedzmy trzy sekundy po wylosowaniu ostatniej kuli lotto. Już tutaj to losowanie jest, więc tutaj zawsze wszystkie losowania są na bieżąco, nie ma żadnych opóźnień. Więc kończy się losowanie, można przyjść do działu typowania zestawy liczbowe i już od razu wszystko jest na gotowo, można testować, prawda? Yy, a może korzystając z okazji jeszcze pokażę dział chybił trafił. Wejdziemy sobie na stronę główną, yy, do działu narzędzia i tutaj mamy w dziale narzędzia różne testery, kalkulatory i też jest chybił trafił. Yy, generatory chybił trafił. Tu mamy jakiś ręczny generator chybił trafił, prawda? Czyli możemy sobie w sposób losowy, znaczy w zależności od kliknięcia jakby mamy wpływ na to, na jakie liczby się zatrzyma, prawda? Ale poniżej jest też coś takiego jak automatyczny generator chybił trafił. Tutaj wybieramy sobie pulę liczb, na przykład od, może być to, czy generator ma losować z wszystkich liczb, tak jak jest domyślnie, od jeden do osiemdziesięciu, ale możemy mu zawęzić, na przykład niech losuje od dwudziestu do pięćdziesięciu. Czyli tylko liczby od dwudziestu do pięćdziesięciu nas interesują. Eee, ilość liczby, ilość liczb w zestawie niech będzie siedem eee, i chcemy na przykład dwadzieścia takich zestawów. Generuj. I mamy tutaj wygenerowane zupełnie losowo dwadzieścia zestawów po siedem liczb i wszystkie liczby są właśnie z tego zakresu wybranego między dwadzieścia a pięćdziesiąt. Mogę sobie je zaznaczyć. Prawy klawisz myszy, kopiuj, prawda? Wchodzimy z powrotem do typowań, zestawy liczbowe, klikam, prawy klawisz myszy, wklej, prawda? I w tym momencie już moje zestawy, które przed chwilą wygenerowałem, mogę sobie sprawdzić pod względem trafień, prawda?
Tak więc to jest taka, taka możliwość. Od razu mówię, że tutaj to, co tutaj się pojawia i co możemy testować, możemy to robić bez posiadania konta, profilu konta na stronie Multipasko. Tak więc każdy to może zrobić, każdy może przyjść, wpisać tu sobie jakieś zestawy, czy też wkleić, jeżeli ma gotowe gdzieś w pliku i, i może je sobie sprawdzić, prawda? Teraz jest jeszcze druga możliwość, oprócz tego, dużo ciekawsza, że liczby, które tutaj podam, e, mogę sobie zapisać na serwerze Multipasko. W tym celu trzeba przejść na sam dół, poniżej tabelki i tutaj jest pole na nick i hasło, czyli podajemy dane do konta na Multipasko, czyli na przykład podaję swój nick, podaję swoje hasło i w tym momencie mam możliwość zapisania tych zestawów na serwerze Multipasko. Jeżeli kliknę teraz zapisz zestawy, otrzymam informację, twoje zestawy zostały zapisane, mogę, możesz je w każdej chwili wczytać, klikając na wczytaj zestawy. Tak więc zestawy liczb, które tutaj były, zostały zapisane na serwerze Multipasko i co teraz najważniejsze, stały się publi- publiczne. Do tej pory, dopóki nie naciśniemy tutaj na zapisz zestawy, to cokolwiek tutaj robimy, cokolwiek sobie testujemy, wszystko jest w stu procentach prywatne, czyli no, te liczby nie wychodzą w ogóle do nikogo. Nawet ja, ja ich nigdzie nie rejestruję. Tak więc jest to zabawa, że tak powiem, w stu procentach prywatna, nazwijmy to. Natomiast tutaj, jeżeli użyjemy funkcji do zapisania zestawu, to nasze zestawy trafiają na serwer Multipasko i stają się publiczne. Trafiają do, do profilu użytkownika, prawda? Tak więc jeżeli, e, drogi użytkowniku, masz konto na stronie, od razu może pokażę, gdzie takie konta są. W dziale typowania jest link typujący. Tutaj mamy informację, że jest trzynaście tysięcy dziewięćset sześć już kont użytkowników. Tak więc wybierając, wpisując tutaj nazwę swojego konta, na przykład właśnie Pasko, czyli moje konto, można wejść do profilu użytkownika. Czyli tutaj jest mój profil, informacja o tym, co obecnie typuję i tak dalej. I jest też właśnie informacja o zna- znaleziono dwa zestawów liczbowych z dnia i tutaj jest data i godzina, prawda? Tak więc te zestawy są publiczne. Teraz ktoś wchodząc tutaj na mój profil klika w zestawy liczbowe i widzi, jakie zestawy liczbowe mam zapisane. Tak więc trzeba pamiętać, że zapisując zestawy, korzystając z funkcji zapisu, Te zestawy stają się publiczne, więc każdy może je sobie sprawdzić. Tak więc to jest ta różnica. Druga różnica jest też taka, że one po prostu są zawsze dostępne, tak więc yy, ktoś może na przykład sobie zapisać te zestawy w domu, pójść później do pracy, no i w pracy wejdzie sobie tutaj, wpisze tylko sam nick, sam nick jest wymagany, wczytaj zestawy, klika i już widzi yy, zestawy użytkownika. No, mogę tutaj wpisać jakiś inny nick, na przykład tutaj widzę z prawej strony koma tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, wczytaj zestawy, o, i widzę użytkownik koma akurat dwudziestego ósmego września też zapisał sobie jakieś zestawy, od razu mam do nich dostęp, prawda? Tak więc to są zestawy publiczne. Tak więc korzystając z funkcji zapisz zestawy, jeżeli mamy konto na stronie, profil na stronie Multipasko, możemy te zestawy na stałe zapisać. One raz zapisane nigdy nie zginą, w każdej chwili możemy je zmodyfikować. Czyli raz zapisane zestawy można modyfikować w każdej chwili, no nie licząc momentu losowania. Wtedy to blokuje, żeby ktoś po prostu w momencie losowania w ostatniej chwili tutaj coś nie wpisał, to co jest losowane na przykład, i żeby później, co za chwilę powiem, bot sprawdzający te, te, te losowania nie wykazał, że jejku trafił dziesięć z dziesięciu albo sześć, sześć, sześć z sześciu w lotto i później patrzymy, a tu po prostu osoba ta w trakcie losowania wpisała te liczby, prawda? Tak więc pięć minut przed losowaniem, pięć minut po losowaniu jest blokada, nie można tutaj nic zapisywać, natomiast w pozostałych godzinach w każdej chwili możemy tutaj przyjść i zmienić sobie zestawy, zapisać jakieś inne i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co jest ważne, pięć minut przed losowaniem to już jest wszystko zablokowane i w momencie losowania wszystkie stałe zestawy wszystkich użytkowników są porównywane z losowaniem i są wyłapywane tak zwane wysokie trafienia. Wysokie trafienia, czyli na przykład w tym momencie jest to na przykład siedem z dziesięciu, czy to jest siedem z dziewięciu multi multi, jeśli chodzi o lotto cztery z sześciu, cztery z siedmiu, takie po prostu wysokie trafienia. Jeżeli tych zakładów z czasem będzie bardzo dużo, to być może będę zmieniał tutaj progi, kiedy będę uznawał trafienie jako wysokie, żeby po prostu nie było znalezionych zbyt dużo takich wysokich trafień, ponieważ, co teraz najważniejsze, informacja o wszystkich wysokich trafieniach pojawia się na stronie głównej w trakcie trwania losowania. Tutaj na czacie bot podaje informację, bot Multipasko podaje informację, że ta i ta osoba trafiła tam powiedzmy z siedem czy z osiem z dziesięciu. Tak więc informacja jest szybko przekazywana do wszystkich, upubliczniona. Tak więc jeżeli, drogi użytkowniku, masz konto Multipasko i zapiszesz sobie jakieś zestawy na serwerze, bo tak jak mówię, można sobie zapisać lokalnie, gdzieś na dysku, w pliku tekstowym i mieć u siebie na komputerze zapisane takie zestawy, wtedy nikt oczywiście nigdy się o nich nie dowie. Natomiast jeżeli korzystając z przycisku zapisz zestawy, tutaj jeżeli coś wprowadzimy i użyjemy przycisku zapisz zestawy, to prawda, te zestawy powędrują na serwer i w momencie losowania serwer, program Multipasko jakby sprawdzi wszystkie zestawy. Jeżeli wyłapie tam wysokie trafienie, to wszystkim powie: uwaga, hura, ktoś tam Pasko trafił dziesięć z dziesięciu, <laughs> prawda, przykładowo. Także powędruje taka informacja na czat, powędruje, te, powędruje taka informacja do księgi gości y, użytkownika, który miał to wysokie trafienie. Tak więc e, trzeba o tym pamiętać. No dobrze, to by było na wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.